Hejka! Witajcie w pierwszym domowym vlogu w naszym nowym mieszkaniu. My już tutaj chwilę mieszkamy, ale potrzebowałam czasu na zaklimatyzowanie się, więc także wiecie, z 3 tygodnie już tutaj mieszkamy i w końcu mogę śmiało powiedzieć, że czuję się jak w domu. Jeszcze nie jest to house tour, ponieważ dużo rzeczy tutaj jeszcze nie mamy. W sumie house tour, nie wiem, chyba room tour tylko zrobię, zobaczę. W każdym razie mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, bo na przykład o tutaj teraz patrzę się na okno, no to słuchajcie, tutaj będą zrobione jeszcze takie super firany i na pewno zrobi się bardzo fajny klimacik. Teraz patrzę się jeszcze na kącik gamingowy mojego chłopaka, który jest na razie taki dosyć skromny, ale tutaj słuchajcie, będzie cała ściana w czymś, bo tutaj już mamy gramofon. Dobra, no to zdradziłam, że <laughs> będą płyty w takim razie winylowe, które moim zdaniem zrobią tutaj super robotę, ale najbardziej jestem dumna z tego oto kącika, na który właśnie się patrzę. No I love it, uwielbiam tutaj spędzać czas i jest naprawdę mega przytulny. Spadaj statywie. Powiem wam coś śmiesznego. Pierwsze były wszystkie dodatki, a dopiero potem były te obrazy, ponieważ kraba już mam od dawno, te poszewki zostały kupione jeszcze zanim w ogóle mieliśmy mieszkanie. Tak samo dostałam jeszcze przed mieszkaniem ten piękny kocyk i pod to wszystko zostały dobrane te obrazy, które uważam, że są po prostu przepiękne i naprawdę oddają duszę tego pomieszczenia. Tak samo zresztą było z dobieraniem krzeseł. Też były dobierane dopiero po obrazach. Dzisiaj mam wolne, ale jak to w wolny dzień, mega dużo rzeczy do zrobienia, bo po prostu chcę załatwić to, na co zwykle nie mam czasu. Ale najpierw sobie zrobię moją ulubioną maczę i możemy zaczynać dzień. Nasza kuchnia aktualnie wygląda tragicznie, nie mogę na nią patrzeć, ale po prostu robimy tutaj sobie aktualnie taki mały składzik, ponieważ na przykład przede mną, pokażę wam ją szybko, jest taka suszara i ona po prostu okazała się największym niewypałem, po prostu skamem z internetu i trzeba ją oddać, ale ktoś ją musi złożyć, ja to nie będę. Paweł, to jest do ciebie informacja, bo słuchajcie, jej się nie da złożyć. Jest taka jak ciężka do złożenia, była ciężka do złożenia i ciężka do rozłożenia, więc ja po prostu tylko czekam, żeby się jej pozbyć, bo to jest po prostu naprawdę jakaś porażka. Ona się najpierw się zaczęła sama rozpadać, a potem niektóre części są dosłownie niemożliwe, żeby je wyciągnąć, także nie kupujcie suszarek z Allegro. Ja w ogóle jestem dobra, ponieważ mamy tutaj ekspres na kawę, co nie? Wiecie, że ja jeszcze z tego ekspresu ani razu kawy nie piłam, bo ja ogólnie nie piję kawy. Żadnej, praktycznie żadnej, serio. A wynika to z tego, że po prostu wolę maczę. I jeśli mam maczę w domu, no to zdecydowanie po prostu wybiorę tą maczę. I zawsze właśnie tak przewracam oczami, kiedy widzę te wszystkie posty ludzi, że ja nie wierzę, że można to lubić, to jest tylko modne. No nie wiem, ja to polubiłam z jakiejś X lat temu i od kiedy jest to tak łatwo dostępne w Polsce, to piję tylko matchę, ponieważ po prostu jest dla mnie lepsze. Ale mam przynajmniej ekspres, który służy czasami mojemu chłopakowi, czasami, ponieważ on woli z kawiarki, ale przede wszystkim jest fajny dla gości, kiedy przyjdą do mnie. Ktoś czasami przyjdzie. W ogóle wiele razy słyszałam, że ktoś się chce przekonać do picia matchy, ale tak niezbyt mu smakuje. No to słuchajcie, ja mam dla was idealny przepis, jak polubić matchę. To znaczy, są dwie opcje, ponieważ jedna jest taka, że kupujecie sobie takie mleczko kokosowe i robicie po prostu z napojem kokosowym tą matchę. Dzięki temu to po prostu ma idealny smak. Ta matcha wtedy nie robi się taka trawiasta, bo wiem, że niektórym to smakuje trawą, tylko jest po prostu taka idealna, ale no ja wiem, że niektórzy mogą nie lubić kokosa. Wtedy spróbujcie sobie to koniecznie z mlekiem waniliowym, takim też napojem. A jeśli chcecie z normalnym mlekiem pić, takim wiecie, nie wiem, bez laktozy, z laktozą, obojętnie, dodajcie do tego dwie kropelki syropu waniliowego. Trust me, będzie wam smakować. A jeśli nie, to po prostu nie lubicie matchy. Bo nie wszyscy muszą wszystko lubić, co nie? To mi się zepsuło. Dobra, działa. Kupiłam sobie taką piękną bluzę. Wygląda w niej jak Sweet Pilates Princess. A my idziemy tylko na zakupy. Ogólnie to ja nie lubię ćwiczyć, nie lubię siłowni, na pilatesie w życiu nie byłam, ale tańczę, ok? Taniec to życie i na tym zostaniemy. Jadę w ogóle zaraz do sklepu reklamować moje okulary, bo ogólnie zbieram się do laserowego zabiegu korekcji wzroku, bo nie wiem, czy wy wiecie, może wiecie, może nie, ja mam wadę wzroku minus, sama nie wiem ile, z minus 11 aktualnie, soczewki noszę minus 10,5 i troszkę już słabo w nich <laughs> widzę, szczerze powiedziawszy. Oksy też mam minus 10,5 zrobione. No i ze względu na tak dużą wadę wzroku po prostu zdecydowałam, że w końcu w tym roku zrobimy korekcję wzroku. Ale przed tą korekcją jestem zmuszona chodzić 2 tygodnie, w sensie w ogóle przed kwalifikacją do tej korekcji, będę musiała chodzić przez 2 tygodnie w okularach. Chcę zrobić to już teraz i teraz potrzebuję dobrych okularów, bo w tych okularach nie da się chodzić, po prostu nie da. Jeden okular totalnie się rozwarstwił i powiem wam tyle. To nie były tanie okulary, to było najdroższe cholerstwo w moim życiu. Do dzisiaj nie mogę przeżyć, ile za nie zapłaciłam. Ale niestety, jeśli chce się mieć ładne, cienkie okulary z tak dużą wadą, no to się dużo za to płaci. A ja za to, że zapłaciłam, no powiem wam, że prawie 2000, jestem załamana, ponieważ one totalnie się rozwarstwiły. Tutaj jakby tego nie pokażę wam tego tak normalnie. Ale one po prostu mają pełno takich warstw, które widać i ja nie jestem w stanie w tym chodzić tak na co dzień. A że mam w nich chodzić 2 tygodnie cały czas, to one muszą być w dobrym stanie. Mam nadzieję, że mi je przyjmą moją reklamację, ponieważ to jest jakiś żart.
Wczoraj było 13 stopni, więc ubrałam się podobnie jak do tego jak wczoraj, a wczoraj było mi gorąco. Dzisiaj zamarzam. Zakupy mieszkaniowe trwają, ponieważ dalej brakuje nam sporo rzeczy i w ogóle, Boże, ja bym takie kieliszki totalnie kupiła za moich czasów studenckich, bo kiedyś miałam dosłownie wszystko różowe w domu. Byłam w sklepie, po raz milionowy zapomniałam o płynie do spryskiwaczy. Nie chcecie zobaczyć, jak wygląda moje auto. Coś jeszcze widzę, coś jeszcze widzę. Jestem. Zrobiłam zakupy większe niż myślałam. Przyjęli moją reklamację z okularami, mają szczęście. A haul zakupowy zrobimy sobie po moim treningu, ponieważ wróciłam szybko coś zjeść, przebrać się i lecimy na heelsy. Patrzcie na to. Robi wrażenie, co? Kurde, ale widać z tyłu. Dobra. Jest git. Mam takie nieświeże włosy, więc zrobimy z nimi to, co zawsze, kiedy są nieświeże, czyli ulizanego koka. A potem się zastanawiam, skąd te zakola. Ogólnie powiem wam, że tańcząc taniec high heels to rozpuszczone włosy na treningu są nawet mile wskazane. To się nazywa choreography, czyli trzepanie włosami w rytm muzyki, żeby to taki fajny efekt dawało. Ale chyba dzisiaj jest taka choreografia, z czego skojarzyłam, bo nie byłam na ostatnich zajęciach, a będzie to ta sama choreografia, w której nie ma takiego choreografii. <laughs> Także zrobimy sobie właśnie takiego koczka. W ogóle kupiłam sobie takie coś, taki dziwny do ulizanych koków grzebień, ale on jest z Temu za 2 złote. Więc zobaczymy, co to Temu nam tutaj zrobi. Kurde, no może rzeczywiście to lepszy efekt robi niż takie zwykłe grzebienie, które ja używałam. No tak mi mizia to. No nie wiem. Jezus! I się coraz częściej zastanawiam, czy ja nie mam ADHD, czy to jest po prostu jakieś moje niesamowite roztrzepanie. Ale z czegoś to roztrzepanie musi wynikać. Po prostu to jest nienormalne. No kurde, już tylko koguta zrobiłam. No powiem wam, że ładnie, ładnie tutaj to ulizało, ale w ogóle bez sensu układałam tym. Tym to dopiero sobie trzeba ulizać, jak już ta fryzura jest gotowa. W ogóle chciałam wam się pochwalić, jak ładnie sobie tutaj ułożyłam wszystko w toaletce. Perfumki są, tutaj mam wszystkie, to akurat miałam w starym domu, ale tak ładnie tutaj mam wszystko ułożone, że są tylko kosmetyki, które aktualnie używam, nic innego. A tutaj mam też inne, też takie, które aktualnie używam, tak są ładnie ułożone. Proszę bardzo. A tutaj mam rzeczy, oj, przepraszam, to nie jest porządek. Tutaj mam rzeczy, które już mniej używam i są też podzielone ładnie na kategorie.
No, ja jeśli chodzi o porządek, to u mnie ciężko z takimi sprawami, a tutaj naprawdę dobrze na razie mi idzie. Z tego właśnie się lałam. Moja estetyka versus to, co zabieram ze sobą na trening. Sorry, ale w heelsy zdecydowanie najlepiej tańczy się w takich czarnych ubraniach, które pięknie wyszczuplają, wydłużają ciało i po prostu, serio, to są moje jedyne czarne ubrania. Te na trening. W ogóle planuję nagrać taki oddzielny, długi film na YouTubie o heelsach, jak się przygotować na zajęcia, jakie ubrania nosić, jakie buty, bo naprawdę zadajecie mi bardzo dużo pytań na moich social mediach, głównie na Instagramie w tym temacie. Także myślę, że fajnie będzie zebrać coś takiego, ponieważ jeszcze czegoś takiego w ogóle nie widziałam nigdy na YouTubie, a widzę, że w tym roku heelsy będą bardzo popularne. Ja tańczę już od 2 lat, ale widzę, że teraz, no, dorównują niedługo pilatesowi. Wróciłam z treningu, nic nie nagrałam, ale szczerze powiedziawszy, troszkę się wstydziłam, jakby... No kurde, to nie jest normalne, kiedy ktoś wyjmuje kamerę i nagle zaczyna coś nagrywać w takim miejscu publicznym, ale uwierzcie, byłam tam. Właśnie robimy open boxing moich zakupów, ale najpierw otworzymy coś, co w sumie już widzieliście, bo pamiętacie tamtą lampę? Ona była specjalnie kupiona do mieszkania i niestety nigdy do mieszkania nie trafiła. Z powodu takiego, że nasza Emilka jest dosyć niezdarną osobą i w dniu wyprowadzki, kiedy miałam tą lampę już w rękach i wychodziłam z nią z mojego domu rodzinnego, lampa się roztrzaskała. Po prostu mi spadła na ziemię i się rozpadła w mak. Właśnie tutaj do mnie przyszła nowa i mam nadzieję, że będzie dobra, bo wiecie, ona przyszła z chińskiej stronki, a tam to zawsze różnie bywa. <laughs> To jest chyba inna. Albo nie? Nie. Ona była taka czerwona? Miałam wrażenie, że ona była bardziej pomarańczowa. Ale może nie, nie, była ona taka, co nie? Dobra. Teraz delikatnie trzeba ją złożyć. I już nic nie tłuczemy. Nie tłuczemy, Emilka. Tada! Czekałam na tą lampę tutaj. Przechodzimy do dalszych zakupów. I co my tutaj mamy? O, to pokażę wam na koniec, bo to jest prześliczne. Ogólnie tak. Mamy deficyt prześcieradeł, bo mamy całe jedno. <laughs> Trzeba je uprać, także nowe prześcieradło w Pepco polecam. Znaczy jeszcze nie wiem, czy polecam, ale chyba jest git. 35 zł w Pepco są prześcieradła, także bardzo słuszna cena. Tak samo bardzo słuszna cena, bo kupiłam dwa kocyki takie za 40 zł, takie jasne, i one będą tutaj leżały, ponieważ na naszej bardzo jasnej kanapie cały czas musi leżeć jakiś koc, bo ona by była od razu uwalona.
I tutaj leży już koc, ale ten koc to jest jakby jeden koc i tutaj nam się robi taka dziwna przestrzeń, jakby, no nieważne. W każdym razie tutaj są potrzebne dwa koce, a ten koc pójdzie do sypialni. Wzięłam też taki dozownik na mydło i on kosztował 10 zł w Pepco i ogólnie, kurde, mogłam wziąć dwa, bo szczerze powiedziawszy potrzebujemy taki zarówno do łazienki, jak i do kuchni, ale chyba dam go do kuchni, bo taki czarny jest, on tam będzie się dobrze zlewał właśnie z naszym zlewem. No i tutaj, słuchajcie, najlepsza rzecz. Weszłam sobie do Half Price'a i tam było to coś tak pięknego. To wygląda dosłownie jak z moich inspiracji na Pinterestie, kiedy tworzyłam sobie to mieszkanie. Patrzcie na to. No przepiękne! Przepiękny świecznik. To jest świecznik jakby co. Jest idealnie w kolorach tutaj naszych przestrzeni. Jest różowo-pomarańczowy i do tego wzięłam takie świeczki białe. Nie wiem, czy białe będą pasować, ale innych nie było, one są takie fajne, zakręcone. On kosztował, słuchajcie, 4 dychy w Half Price'ie. Uważam, że słuszna cena, bo naprawdę jest to coś przepięknego, jest to coś innego i no ja jestem nim zachwycona. Tutaj na stole mamy taki kącik ładnych rzeczy, <laughs> więc damy go sobie tutaj. W ogóle on bardzo ładnie się komponuje z tym wazonikiem, który sobie tutaj stoi. I ogólnie te świeczki, one są za długie. Ja będę chyba musiała jedną z nich po prostu... Popatrzcie, to za długie. O nie, czy ja kupiłam za chudą świeczkę? A, za chuda nie jest. Muszę ją skrócić tylko. Ona zdecydowanie za długa, ona powinna być tylko to jakaś taka, taka krótka. Także idę to zaraz ogarnąć. Jakąś inną świeczkę będzie trzeba ogarnąć, bo ta nie pasuje. Ja mam dzisiaj wolną chatę, mogę szaleć, robić co chcę. Chłop wyjechał na najbardziej męski wyjazd, na jaki można wyjechać. Nieważne. W każdym razie, wiecie co jest hitem? Wysłałam mu przed chwilą takie oto ujęcie. Patrzcie, takie o. Dokładnie świecznik był na samym, dosłownie centralnym miejscu, a tam z tyłu była lampa. No i mu tam wysyłam, że mamy nową lampę. W ogóle się nie zorientował, że świecznik jest nowy. Nic nie napisał o świeczniku. Myślę, że może się zorientuje po jakichś 3 dniach, jak tutaj w końcu będzie cały czas stał. Ja już w wersji ciotka Klotka idzie spać, ale właśnie stwierdziłam, że mi się wcale nie chce spać. Dziwne, bo jest 1:30 w nocy, ale ja w ogóle jakoś tak zawsze, to jest bardzo dziwne u mnie. Zawsze jak nikogo nie ma w domu, to mi się nie chce spać. No bo może dlatego, że ja się boję spać, kiedy jestem sama. Śpię wtedy przy zapalonym świetle. Tak, pozdrawiam. Nigdy w życiu nie mieszkałam całkowicie sama i to są chyba tego skutki. W każdym razie, słuchajcie, ja się już z wami żegnam i teraz biorę się za montowanie tego vloga, który właśnie oglądacie. Także myślę, że jeszcze dosyć długa noc przede mną. A, i dajcie znać, jak wam podoba się nasze mieszkanie, a przynajmniej to, co wam pokazałam.